Hej, witam wszystkich. Dziś krótki filmik z tylko z jedną figurką, za to bardzo, bardzo fajną figurką, która, na którą czekałem. Figurka, która oddaje moje, e, moje, że tak powiem, wspomnienia jednych z, z najfajniejszych, najbardziej oryginalnych gier na Playstation, a jest to figurka z Medievila, czyli z takiej gry, w której e, taki umarły, wskrzeszony rycerz Sir Daniel Fortesque e, w, musi walczyć i, i e, no, gdzieś tam przechodzimy za, e, z nim wspólnie różne poziomy, walcząc z też różnymi złymi, ożywionymi kościotrupami, bo tak to chyba przede wszystkim są też fajne znajdźki. E, ta gra gdzieś tam zostaje w pamięci jako taki sentyment. Wbrew pozorom była ona bardzo trudna, tak jak dla mnie. Było tam dosyć szybko się ginęło, ten stopień trudności był dość wysoki, tak w porównaniu do, do współczesnych takich platformówek, a jednocześnie dość, dość, dość zagmatwane tam poziomy, trzeba było troszeczkę myśleć, szukać takich poukrywanych rzeczy. No ale, ale wspomnienia zostają i przede wszystkim zostaje to genialny główny bohater. E, dobra, pokażmy go już, bo, bo już się pewnie nie możecie doczekać. Tu jeszcze tylko, że to jest special edition. I oto on, proszę, jaki kozak. E, no naprawdę pomysł na zrobienie takiego kościotrupa i ożywienie go, takiego, można powiedzieć, błędnego rycerza jest przegenialny, a wykonanie, no tutaj, no pomysł tego, jak on będzie wyglądał, jest naprawdę prze, przekozacki. Ta głowa z takim jednym okiem, z resztkami górnej szczęki, no wygląda fantastycznie, a jednocześnie tutaj dół mamy, mamy zbroję rycerską i w tym wypadku jest ona też taka chyba trochę metaliczna, bo to wydanie gdzieś tam jest różnie opisywane, ale jako chyba metalik, czyli taki bardziej, bardziej świecący. E, tutaj widzimy też jeszcze, że e, Sir, Sir Daniel w, jako broń, bo on tam przede wszystkim ma różne sztylety, ma miecz, ma kuszę, a tutaj używa jako broń swojej drugiej ręki, którą, którą trzyma, tak, i używa jako takiej maczugi. No jest to przekozackie, prześmieszne, prze, e, Przezabawne. Proszę, tutaj brak tej, tej dłoni. No naprawdę e, też e, szacunek dla Funko, że potrafiła stworzyć tą postać, e, zachować jej e, funko, funkowatość, popowatość, czyli to jedno oczko jest takie też w klasycznym kształcie, e, jakie mają wszystkie figurki Funko Pop. Główka jest obracana, także tutaj też nie ma lipy. Proszę, o, główka jest obracana e, i naprawdę robi, robi bardzo, bardzo dobre wrażenie. Jestem z niego bardzo zadowolony. Kupiliśmy sobie z Sebastianem po jednym takim e, ser, ser, ser Danielu, żeby mieć ich w swojej, na swoich półkach, no bo on jest naszym, można powiedzieć, takim retro wspomnieniem i no musi gdzieś tam być na półce, a tak figurkę jego gdzieś jest dość ciężko dostać i za to chwała Funko, że ona robi te figurki z tych rzeczy, które, które chcielibyście mieć, które was, wasze wspomnienia, czy, czy gdzieś jakiś, jakiś taki sentyment, że chcecie sobie postawić po prostu na półce swoją ulubioną figurkę, która kojarzy wam się z tymi latami pierwszych gier konsolowych i macie takiego e, błędnego rycerza e, w wersji kościo, kostkowcowej, ko, kostkowiec, kościotrup e, i może stać na waszej półeczce. Naprawdę nie mogę się e, nacieszyć tą figurką, te ząbki, ten nosek, ta, ta w ogóle taka, taki pocieszny kształt tej jego główki został oddany naprawdę rewelacyjnie. Ta zbroja też jest fajnie, fajnie zrobiona. No mówię, bardzo, bardzo fajna figurka. E, szkoda, że tylko jedna, ale może i dobrze, bo jest po prostu jedna. Kupujemy, mamy, cieszymy się, nie czekamy, że Funko znowu coś tam <clears throat> wykombinuje i będziemy musieli szukać dwunastu innych wersji. Dobra, będę kończył. Miał być krótki filmik, ale wyszło ponad pięć minut. Trochę się rozgadałem. E, subskrybujcie, e, komentujcie, dawajcie łapki w górę czy tam w dół, mimo że ich nie widać. E, piszcie, co wam się podobało, co chcielibyście zobaczyć i mam nadzieję, że, że wkrótce dobijemy wspólnie do tego magicznego tysiąca subskrybentów. Trzymajcie się, na razie i hej, hej!